Ta scena dzisiejszej Ewangelii dotyczy niejako każdej rodziny, gdzie dziecko dorasta. Jakoś gubi się to dziecko rodzicom, wymyka się z ich sposobu myślenia i wobec drogi życia, wobec drogi ku dojrzałości podejmuje decyzję. Często jest tak, że dziecko gubi się w stronę zła. Jest powodem, że rodzice załamują ręce, nie rozumieją swojego dziecka, jest zbuntowane i często schodzi na manowce. Ale zdarza się także, że dziecko potrafi się zbuntować w stronę dobra, tak jak patron dnia dzisiejszego. Czytamy w liturgii tę Ewangelię, jakoś nawiązując także do tego wydarzenia z życia Stanisława, że uciekł z domu. Będąc na stacji w Wiedniu ze swoim bratem Pawłem, postanowił nie wracać do Rostkowa czy do Zakroczymia, tylko uciec. W przebraniu zresztą żebraka, żeby go nikt nie rozpoznał. Najpierw, jak słyszeliśmy, do Bawarii, a potem na piechotę przez Alpy do Rzymu. I gdy patrzymy na tego młodzieńca, to widzimy, że facet jest taki szalony w swoim postępowaniu, zbuntowany. Powiedział swoim przełożonym, że rodzice na pewno nie zgodzą się, by wstąpił do jezuitów, dlatego nie wraca do Polski, żeby pytać ich o zgodę. Jest już dorosły i podjął taką decyzję, a było to związane, jak słyszeliśmy we wstępie do mszy świętej, z jego głębokim życiem duchowym i z objawieniem, które miał, gdy usłyszał słowa Matki Najświętszej, by wstąpił do zakonu ojców jezuitów. To jest takie ciekawe zjawisko i nieraz sobie stawiam pytanie i młodym ludziom także, dlaczego człowiek buntuje się w stronę zła, a nie w stronę dobra? Gdy przez wiele lat pracowałem w Warszawie, byłem proboszczem w centrum Warszawy, to nieraz widziałem młodych ludzi, którzy właśnie stali gdzieś na osiedlu i zastanawiali się, co by tu złego zrobić. Może byśmy się napili, może byśmy narkotyki wzięli, może byśmy obrobili kiosk. To nie byli bandyci. To była zbuntowana młodzież.
A nie spotkałem się z takim zjawiskiem, że młodzież się nudzi i tak myślą, a co by tu dobrego zrobić? Może pójść do tej pani z piątego piętra, co jest samotna staruszka, może jej zakupy zrobić, żeby tak się skrzyknąć po stronie dobra. I to pokazuje, że człowiek jest bardziej skłonny do zła. Jest w nas właśnie to, co nazywamy skutkami grzechu pierworodnego, skłonność do zła. I trzeba wielkiego buntu dobra w nas, by zbuntować się przeciwko złu i wybrać dobro. I to jest ta duchowa energia, której dzisiaj jakoś bardzo uczy nas święty Stanisław Kostka. Wcześnie osiągnąwszy doskonałość, przeżył czasu wiele. Umarł za wcześnie, 18 lat, w nowicjacie. Dlaczego? Być może rodzice też stawiali sobie to pytanie. Dlaczego? Przecież gdyby wrócił do Polski, może by się nie nabawił choroby, może był jakimś wielkim senatorem, jakieś wielkie godności go czekały. A on wybrał taką drogę uniżenia, pokory i służby. Ale w perspektywie wieczności widzimy, że wybrał drogę najlepszą. U Boga jest inna miara niż u nas. I zaufanie do Boga polega również na tym, że każdego dnia mówimy: bądź wola Twoja. Chcę pełnić Twoją wolę na każdym etapie mojego życia, w dzieciństwie, w młodości, w wieku dojrzałym i w starości. Chcę, by Twoja wola pełniła się w moim życiu, tak jak wypełniła się w życiu świętego Stanisława Kostki. Amen.